Około roku 984 miała miejsce emisja pierwszych denarów Mieszka I lub jego wnuka, których 50 sztuk zachowało się do dziś. Oficjalnie jedną z najstarszych polskich monet jest ta wybita przez Bolesława Chrobrego, denar Princeps Poloniae. Oczywiście pierwsze denary naszych królów nie były pierwszymi pieniędzmi emitowanymi przez królewskie mennice w ogóle. Historia pieniądza liczy co najmniej 6000 lat.
W VII wieku przed naszą erą w Lidii, krainie położonej na terenach należących do dzisiejszej Turcji, pojawiły się pierwsze monety. Były wykonane ze stopu srebra i złota o nazwie elektrum. Wcześniej przez kilka tysiącleci w społecznościach opartych na łowiectwie i zbieractwie oraz hodowli zwierząt gospodarka była oparta na handlu wymiennym.
Na samym początku cywilizacji, kiedy kształtowały się pierwsze państwa, rzeczą naturalną było wymienianie się przez ludzi. Towar za towar, usługa za usługę, ewentualnie towar za usługę. Jednak to powodowało problem sprawiedliwego rozliczenia się, tak żeby obie strony były zadowolone i żeby ludzie potrafili się dogadać co do wartości tego. Wymyślano płacidła, na przykład zboże, sól, coś, co było na tyle cenne, żeby pełniło funkcję wynagrodzenia za towar lub usługę. Jednak to powodowało, że szukano czegoś bardziej użytecznego. Według greckiego historyka Herodota pieniądz wynaleziono w starożytnej Lidii. To jest państewko w Azji Mniejszej i co więcej, Herodot twierdzi, że wynalazł to król Krezus. Dzisiejsze badania wskazują, że niekoniecznie się mylił.
Mniej więcej w 300 lat po pojawieniu się lidyjskich monet pieniądze doczekały się pierwszych teoretycznych opracowań za sprawą Arystotelesa. Uczony poświęcił im istotną część pierwszej księgi Polityki oraz fragmenty Etyki Nikomachejskiej. Najsłynniejszy z wychowanków Platona jako pierwszy przypisał pieniądzowi trzy zasadnicze funkcje: jednostki rozliczeniowej, środka płatniczego oraz środka przechowywania wartości w czasie, czyli środka tezauryzacji. Z czasem posiadacze dużych ilości monet zaczęli szukać miejsc, w których mogliby je przechować, by uchronić je przed kradzieżą. Oddawano monety do skarbców, a w zamian otrzymywano kwity depozytowe. Tak powstała pierwotna forma pieniądza papierowego. Pierwsze banknoty papierowe pojawiły się w Chinach w VII wieku naszej ery. Chińczycy wyprzedzili Europejczyków o kilkaset lat, bo na starym kontynencie pieniądze papierowe przyjęły się dopiero w XVII wieku. Pierwotnie banknoty były wekslami czy też kwitami depozytowymi, czyli obietnicą zapłacenia określonej ilości złota czy srebra. Pierwszym emitentem pieniędzy papierowych w Europie była Szwecja, a w jej ślady poszły Wielka Brytania, Francja, Dania i Norwegia.
Najstarsze zachowane przykłady nie tyle banknotów, co matryc użytych do wytłoczenia banknotów pochodzą z X wieku z Chin, natomiast jest bardzo prawdopodobne, że banknoty papierowe, a jeszcze wcześniej pergaminowe były w użyciu kilka stuleci przed tym. Pierwsze zachowane egzemplarze dochowane do naszych czasów chińskich papierowych banknotów pochodzą z wieku XIV.
Według US Bureau of Printing wyprodukowanie banknotu o nominale 1 dolara kosztuje zaledwie 5,6 centa, a w przypadku banknotu 100-dolarowego jedynie 13,2 centa. W zależności od nominału banknoty mają żywotność od 4,5 aż do 15 lat. Na zasadzie im wyższy nominał, tym są trwalsze.
Zalety posługiwania się banknotami są oczywiste dla każdego z nas. Nie musimy dźwigać przy sobie kilogramów monet. Jeśli chodzi o wady czy zagrożenia, po pierwsze, łatwiejsze jest fałszowanie pieniędzy papierowych. Po drugie, łatwiejsze jest dla państwa fałszowanie gospodarki, czyli druk pieniądza bez pokrycia, co w przypadku pieniądza, zwłaszcza dawniej pieniądza kruszcowego, nie było w takim stopniu możliwe, choć zdarzała się dewaluacja poprzez obniżanie zawartości kruszcu w monecie.
Współczesne pieniądze są często zwane pieniądzem fiducjarnym, od łacińskiego słowa fides, wiara. System papierowego pieniądza działa bowiem tylko wtedy, gdy jest społeczna wiara w uczciwość i wypłacalność emitenta, a emitent posiada autorytet. Historia banków centralnych. 1668 powstaje szwedzki bank państwowy, Sveriges Riksbank. 1694 rusza Bank Anglii, Bank of England. 1785 startuje Bank of the United States. 1800 powstaje Banque de France. 1828 powstaje Bank Polski, pierwszy polski bank centralny.
Historia polskiego pieniądza nie jest wcale krótka, ale historia pieniądza na ziemiach polskich jest dłuższa. Zaczyna się około 800 roku, gdy pojawiają się tutaj arabskie dirhamy.
Przez ziemię polskie przebiegał szlak bursztynowy, którym kupcy rzymscy wędrowali po bursztyn, jednocześnie płacąc za niego i za towary miejscowym plemionom, używając monet rzymskich. Były to rzymskie denary, złote solidy. Potem pojawili się w IX wieku kupcy arabscy ze srebrną monetą, którą nazywano dirhamami. Pierwsze monety powszechnie używane na ziemiach polskich to były monety arabskie. Pierwszą monetę zaczął bić najprawdopodobniej Bolesław Chrobry.
Były to srebrne denary. Potem kontynuował to jego syn Mieszko II. Kolejni władcy z rodu Piastów też starali się puszczać w obieg srebrne monety, przy czym wraz ze słabnięciem państwa polskiego zawierały one coraz mniej srebra. To pokazywało upadek tego państwa, kiedy przerodził się on w rozbicie dzielnicowe.
Złoty przez długi czas funkcjonował jedynie jako jednostka obrachunkowa. Podstawową jednostką taką monetarną był grosz. Dopiero w drugiej połowie XVII wieku złoty pojawił się jako moneta, nazywany wtedy tynfem, srebrny złoty, od nazwiska Andrzeja Tymfa, który pierwszy ten pieniądz bił.
Polska zaczęła myśleć o własnym banku centralnym, gdy takie instytucje zaczęły pojawiać się w krajach Europy Zachodniej. Stanisław Konarski jako jeden z pierwszych pisał o potrzebie stworzenia Polskiego Banku Narodowego w dziele znanym O skutecznym rad sposobie z 1763 roku.
Po Kongresie Wiedeńskim, gdy Polska przetrwała w formie państwowej jako Królestwo Polskie połączone z Rosją unią personalną, książę Drucki-Lubecki, który wówczas pełnił funkcję ministra skarbu, bardzo zabiegał o to, żeby stworzyć Polski Bank Centralny, taki sam, jaki posiadała na przykład Wielka Brytania. Książę zabiegał u cara Mikołaja I o zgodę na utworzenie Banku Polskiego, aż w 1828 roku car swoim dekretem stworzył tenże Bank Polski z prawem do emisji złotego polskiego, do kredytowania innych banków, kontroli innych banków, a także kredytowania działań polskiego rządu w Królestwie Polskim.
Pierwszą walutą niepodległego państwa polskiego była marka polska. W latach 1919-24 wartość marki polskiej stale spadała. W kraju szalała hiperinflacja wywołana walką o granice Rzeczypospolitej i trudnościami gospodarczymi. Inflacja z poziomu 6,8% w 1918 roku wzrosła do 5601% w 1923 roku.
Z I wojny światowej Polska wyszła jako kraj niepodległy, ale potwornie zniszczony przez działania wojenne. Przez Polskę przetoczył się front rosyjsko-niemiecki, potem jeszcze wojna z bolszewicką Rosją. Poza zniszczeniami wojennymi, zubożeniem ludności, olbrzymim problemem był też dostęp do kredytów zagranicznych, do tego, żeby sfinansować codzienną działalność rządu, żeby domknąć budżet. W związku z tym polski rząd, pierwsze polskie rządy sfinansowały swoją działalność z dodruku pieniądza, co budziło olbrzymią hiperinflację i marka polska straciła na wartości w sposób Bezprecedensowe, bo to była inflacja rzędu kilku tysięcy procent miesięcznie. Żeby ratować sytuację finansową kraju, rząd Grabskiego przeprowadził reformę walutową, która polegała na wymianie pieniądza na złotego polskiego, na ustabilizowaniu budżetu, na niedofinansowywaniu państwa przez dodruk pieniądza. Polski złoty był jedną z najbardziej stabilnych walut, który nie zmieniał swojej wartości do roku 1939. Jednocześnie rząd Grabskiego powołał do życia Bank Polski, który stał się bankiem centralnym.
Ile był wart złoty na samym początku swojego istnienia? 0,29 gramów czystego złota, jednego franka szwajcarskiego, 0,19 dolara.
Dzieje polskiej waluty były skomplikowane tak samo jak dzieje naszego państwa i narodu. Podczas II wojny światowej w Generalnym Gubernatorstwie wprowadzono na przykład nowe banknoty złotowe, ale usunięto z nich polskie symbole narodowe. Nazywano je młynarkami od nazwiska wiceprezesa Banku Polskiego Feliksa Młynarskiego.
Po kampanii wrześniowej Niemcy zlikwidowali Bank Polski, tworząc na jego miejsce bank emisyjny, który emitował walutę w Generalnej Guberni zwaną młynarkami. Był to pieniądz ściśle związany z potrzebami wojennymi niemieckiego okupanta i mający być środkiem płatniczym w Generalnej Guberni. I tak też miało miejsce aż do 1944 roku i końca okupacji niemieckiej. Wraz z przejęciem władzy przez komunistów do obiegu wrócił złoty polski. Jednakże w nowej rzeczywistości pieniądz pełnił dużo bardziej ograniczoną rolę niż w gospodarce kapitalistycznej. Był w zasadzie jedynie środkiem płatniczym za towar i za usługę. Pozbawiano go wszelkich innych funkcji gospodarczych. Jednocześnie rząd Polski Ludowej utworzył Narodowy Bank Polski jako bank nie tylko centralny, ale bank główny. W zasadzie był to jedyny bank działający na obszarze państwa polskiego, który miał swoje filie i swojego różnego rodzaju odnogi typu PKO, natomiast on jedyny decydował i o emisji waluty, i o przechowywaniu oszczędności ludności, i o wszystkich innych rzeczach związanych z pieniądzem. W Polsce Ludowej pieniądz był formą zapłaty za pracę, która następnie mogła być wydana na rynku na zakup towarów lub usług, jednakże rzeczywistość gospodarki realnego socjalizmu charakteryzowała się tym, że zawsze był deficyt. Deficyt towarów i deficyt usług. W związku z tym pieniądz miał bardzo ograniczoną wartość, ponieważ niewiele można było za niego nabyć.
Gdy kończył się PRL, rozpoczęto reformy gospodarcze kierujące Polskę w stronę gospodarki kapitalistycznej, wolnorynkowej. Doszło do uwolnienia, do liberalizacji gospodarki. Polski pieniądz też wymagał zmian.
Z okresu Polski Ludowej nasza gospodarka wyszła oczywiście w opłakanym stanie. Jednym z elementów upadku gospodarki była również bardzo wysoko galopująca inflacja. O ile w 1987 wyszedł nominał 10 tysięcy złotych jako najwyższy banknot, potem skończyliśmy na 2 milionach złotych. Dopiero w 1995 roku dokonano denominacji. 10 tysiącom starych złotych odpowiadał 1 złoty. Denominacja była konieczna przede wszystkim ze względu na wygodę i płatników, i dużych firm i instytucji, ponieważ jeżeli coś, za co dzisiaj płacimy 100 złotych, musielibyśmy płacić starymi pieniędzmi milion złotych. W przypadku sum milionowych, miliardowych trzeba byłoby używać chyba potęg.
Po roku 1989 w demokratycznej Polsce, zgodnie z zapisem przyjętym w Konstytucji, Narodowy Bank Polski jest bankiem centralnym. Jego głównymi zadaniami są emisja złotego polskiego, dbanie o jego stabilność i wartość, a także dbanie o stabilność systemu bankowego w Polsce.
Posiadanie własnej waluty zapewnia suwerenną politykę pieniężną. Dzięki złotemu Polska ma możliwość reagowania na kryzysy. Płynny kurs polskiej waluty poprawia konkurencyjność naszej gospodarki, a fakt, że obywatele mają w portfelach złote, grosze i banknoty z polskimi monarchami, daje im szansę na oszczędzanie, rozsądne wydawanie i inwestowanie pieniędzy. Daje wolność dysponowania pieniędzmi bez naruszania prywatności.